Siemaneczko, witam wszystkich bardzo serdecznie w trzecim odcinku z Become a Legend. Od razu chciałbym was bardzo serdecznie przeprosić za to, że przez 4 albo 5 dni nie było odcinków. Wiem, że to jest długi czas, no i dlatego was właśnie za to przepraszam. Dobra, ale przechodząc już do odcinka, pierwszy mecz, który w sumie nie rozegraliśmy, ponieważ byliśmy cały czas na rezerwie, z Empoli, czwarta kolejka Serie A.
I'm John Champion, and sitting alongside me up here in our lofty perch in the commentary box is John Regli. Hi, John. Hi, everyone. I really look forward to this match.
No i tak jak mówię, nie wyszliśmy w pierwszym składzie i mecz się zakończył wynikiem 2-1.
Right.
I od razu tutaj powiem wam, że nie będę wstawiać bramek moich kolegów, gdyż kiedy ja nie jestem na boisku, tempo jest przyspieszone i to naprawdę śmiesznie by wyglądało w sumie, gdybym to umieszczał na YouTube.
Referee blows his whistle. They showed plenty of resolve individually and maturity as a team. They didn't panic, they kept working away at the opposition, and it paid off. Well, some matches you just don't want to end, and that was one.
Więc tak jak mówię, nie będzie tych bramek. Będą akcje z moim udziałem, bądź jeżeli będę na boisku i padnie jakaś bramka, to wtedy być może to umieszczę, ale też nie obiecuję. Dobra, w następnej kolejce gramy z Genoą. Nie wiem, mam nadzieję, że dobrze to przeczytałem, bo ostatnio przeczytałem źle Atalantą, nie Atlantą i dzięki wam bardzo serdecznie. Zawsze żyłem świadomością, że to jest Atlanta. <laughs> Nie wiem czemu w sumie, tak jakoś mi się, tak się przyzwyczaiłem i tak mówiłem. Ale dzięki. Dobra. Przechodząc do piątej kolejki Serie A, gramy, tak jak mówiłem, z Genoą na wyjeździe, tak, na wyjeździe gramy i w tym meczu udało się trafić nam bramkę, wyszliśmy w pierwszym składzie i tak jak mówiłem, trafiliśmy dosyć spektakularną bramkę, ponieważ zza pola karnego strzałem w okienko, na pewno trener zwróci na nas uwagę.
John Champion here, and this, the voice of Jim Beglin. Yes, thanks, John. What a brilliant atmosphere we've got in this stadium. Going forward with purpose. The first goal goes to Cesena.
To myślę, że będzie ważne, ponieważ nie wystawia nas w każdym meczu.
That's always a great sight when you're on the football pitch.
No, chodzi nam o to, żeby uzyskać pewność w składzie, żebyśmy mogli grać regularnie, no bo to jest chyba najważniejsze.
Nimble-footed, show great balance and a really cool head to finish. And that kind of dribbling is really smart.
Tak właśnie się ten mecz zakończył.
So, impossible to ensure the victory, and their supporters are going wild.
W sumie nie, jesteśmy na pewno zawodnikiem meczu, co jest na pewno fajne, a mecz się zakończył wynikiem 2-0 dla nas, więc myślę, że spoko na wyjeździe wygrywamy z Genoą i jesteśmy na drugim miejscu w lidze, tuż za Juventusem, z którym zaraz będziemy mieli do czynienia.
I think some of the players are going to be a bit sore after
Tak, będziemy grać z Juventusem. Niestety będziemy grać z Juventusem, który jest pierwszy w lidze i to jest Juventus, więc tutaj nie ma co myśleć o jakimś bardzo super wyniku. Tutaj graliśmy na remis, no i tak jak zaraz zobaczycie, czy nam się to uda, czy nie, to zobaczycie.
And analysing this game for us is Jim Beglin.
Hello, John. Hello, everyone. It's a real pleasure.
That's it.
Tak jak mówiłem, graliśmy na remis i kompletnie żadnej ciekawej sytuacji w tym meczu nie było.
Over. It was a very disappointing day for the strikers on both sides. None of them able to find a way past the defence at all.
Po dwa strzały oddaliśmy, Juventus i my, ale to były takie strzały, które naprawdę bramkarz obronił bez żadnego problemu, więc to nie miało sensu w ogóle tutaj umieszczać tego.
Well, some matches you just don't want to end, and that was one of them for me. You think what was going to happen next. It was a great game.
Graliśmy na remis, udało nam się otrzymać ten remis, spadliśmy na czwarte miejsce w lidze, no ale jesteśmy już, mamy mecz z Juventusem za nami, czyli jest dobrze. Tak wiem, krótki odcinek, przepraszam, ale tak jak mówiłem, troszeczkę mam mało czasu, ale nadrobimy to spokojnie, spokojnie, nie musicie się martwić, ja to wszystko nadrobię. No i co, trzymajcie się, na razie i cześć!